Bardzo proszę o krótki komentarz. Wiemy, że wyników naszych tutaj z miasta Bielska-Białej nie mamy, ale mamy te ogólnopolskie, sondażowe. Jak pan odebrał dosyć niski wynik Sojuszu Lewicy Demokratycznej?
Jestem przekonany, że wynik SLD Lewica Razem w Bielsku-Białej będzie zdecydowanie lepszy niż to, co pokazują sondaże ogólnopolskie. Głęboko wierzę w to, że to będzie wynik dwucyfrowy i będziemy mieli w końcu po wielu latach swoją reprezentację w Radzie Miasta.
Co by pan chciał powiedzieć tym osobom, które oddały dzisiaj na pana głos?
Bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy głosowali na SLD Lewica Razem w Bielsku-Białej, ale chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy zdecydowali się wziąć udział w wyborach samorządowych. Chciałbym doczekać takiego dnia, w którym w Bielsku-Białej ta frekwencja przekroczy magiczny próg 50%. A korzystając z okazji, chcę jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim osobom, które włączyły się w moją kampanię wyborczą, w kampanię naszego komitetu, które startowały w tych wyborach samorządowych i te, które w tej chwili ciężko pracują w obwodowych komisjach wyborczych i pewnie będą pracować do rana, żeby te wszystkie głosy zliczyć. Z tego miejsca chciałem również bardzo serdecznie podziękować za dobrą rywalizację pozostałym kandydatom, którzy startowali, ubiegali się o urząd prezydenta miasta Bielska-Białej.